W 2002 roku brytyjski reżyser Danny Boyle wraz ze scenarzystą Alexem Garlandem stworzyli film, który z czasem stał się filmem kultowym, który też zrewolucjonizował ukazywanie zombie na ekranie. Bo to bowiem w filmie 28 dni później ukazano żywe trupy nie tylko jako powolne, bezmózgie maszkary, a właśnie jako szybkie, agresywne bestie. Skromny film okazał się sporym sukcesem, więc 5 lat później otrzymaliśmy kontynuację, jednak 28 tygodni później, z 2007 roku, zostało stworzone już przez inną ekipę autorów i sama jakość filmu, mimo bardzo fajnej obsady, gdzieś zwyczajnie nie sprostała oczekiwaniom i mimo iż ja uważam, że to nawet i udany projekt, to nie miał on jednak startu do znakomitego pierwowzoru. I właśnie teraz, po 23 latach od pierwowzoru, otrzymaliśmy kolejną część, czyli 28 lat później. I co najważniejsze, za sterami projektu po raz kolejny widzimy Danny'ego Boyle'a jako reżysera oraz Alexa Garlanda jako scenarzystę. Czy więc 28 lat później to odgrzewany zombie kotlet, czy może powrót do formy po blisko ćwierćwiecznej przerwie? Ja mam na imię Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. Minęło już 28 lat od momentu, kiedy w Wielkiej Brytanii wybuchła epidemia pewnego wirusa, który powoduje u ludzi niekontrolowaną agresję. Głównym bohaterem tej opowieści jest niejaki Jamie, chociaż nie do końca on tu jest głównym bohaterem, w którego wciela się Aaron Taylor Johnson oraz jego syn Spike. I to jest faktycznie główny bohater tego filmu. Ojciec i syn żyją na odciętej od świata wyspie. Dzięki temu mogą oni czuć się w miarę bezpiecznie w swojej komunie, ale aby dostarczyć wszelkie niezbędne surowce do przetrwania, od czasu do czasu nasi bohaterowie będą musieli się udać na stały ląd. Tak więc ojciec i syn wyruszają na wyprawę, no i jak można się domyśleć, pójdzie to w kierunkach niezbyt dla nich pożądanych, ale później, co mnie zdziwiło, film przybiera zupełnie inny obrót, co nie jest pokazywane w zwiastunach, więc nic wam nie będę zdradzał. Ale cieszę się, że kampania marketingowa nie opowiedziała całego filmu. Pierwsze, na co chyba należy zwrócić uwagę, to wygląd tego filmu. A ten film wygląda rewelacyjnie. Przed premierą sporo mówiło się o tym, iż sam film został nakręcony przy pomocy iPhone'a. I oczywiście to nie jest tak, że operator trzymał po prostu w ręce jabłuszkowy smartfon, tylko zbudowano specjalną konstrukcję, której sercem był ten iPhone.
I chociaż wielu pewnie użytkowników iPhone'a powie, że to rewelacyjny sprzęt do kręcenia filmów, no to jednak jest to tylko smartfon i on ma swoje ograniczenia. Ale te ograniczenia zostały przekute przez operatora na korzyść po prostu samego filmu. I ten zabieg okazał się nie tylko marketingowy, ale po prostu działa i znakomicie buduje klimat tej produkcji. A jeszcze jeżeli dodamy do tego styl samego reżysera Danny'ego Boyle'a, to wyjdzie z tego nam produkcja, która może nie przypadnie każdemu pod tymi technicznymi względami do gustu, bo Danny Boyle ma bardzo chaotyczny sposób opowiadania swoich historii, ale jest to chaos kontrolowany i po prostu daje to bardzo dużo takiego autorskiego sznytu temu filmowi. Przez co klimat 28 lat później jest po prostu niepowtarzalny. Ale klimat tego filmu jest gęsty niczym zupa, która zbyt długo leżała na gazie, bo 28 lat później to film, który w obrazku jest piękny, ale zarazem obrzydliwy. Taki obrzydliwie piękny, albo właściwie pięknie obrzydliwy. No ale ktoś może pomyśleć, czemu ja się tyle skupiam na jakichś technikaliach, zamiast opowiedzieć o aktorach, o fabule? Ano dlatego, że mam ogromne przeświadczenie, że gwiazdą właśnie filmu 28 lat później nie do końca są ci gwiazdorzy, których widzimy na plakatach, a właśnie sam reżyser. Bo niestety żyjemy w czasach, kiedy w produkcjach, które mają trafić do masowego odbiorcy, coraz mniej mamy takich autorskich wizji. Coraz mniej mamy projektów, gdzie podczas oglądania filmu możemy po prostu rozpoznać wkład konkretnego reżysera na to, jak ten film właściwie wygląda. A Danny Boyle jest jednym z nielicznych takich reżyserów, których faktycznie można rozpoznać już po kilku scenach. I widać, że reżyser włożył w ten projekt całego siebie. I chociaż sam uważam, że jego styl, szarpany, pełen chaosu, nie we wszystkich jego projektach po prostu pasuje do opowiadanej historii, jak chociażby w moim odczuciu chyba najbardziej doceniony projekt w karierze tego reżysera, czyli Slumdog Milioner z ulicy, to w przypadku 28 lat później po prostu nie wyobrażam sobie, żeby ktoś inny mógł to zrealizować. Chociaż wyobrazić sobie tą zmianę reżysera będę musiał bardzo szybko, ponieważ kolejny film z tej serii już powstaje. Danny Boyle będzie tam tylko producentem, Alex Garland nadal pisze scenariusz, ale na stołku reżysera zobaczymy Nię DaCostę i błagam, tylko tego nie spieprzcie. No dobra, ale styl stylem, technikalia technikaliami, ale przecież aktorzy są tu równie ważni i każdy z ukazanych na ekranie bohaterów jest po prostu znakomity, z jednym rodzynkiem, który wybija się ponad te wszystkie znakomitości, a mianowicie jest to Alfie Williams jako 14-letni Spike. Ten chłopiec przed tym filmem zagrał jakieś dwie małe rulki, a w 28 lat później musiał udźwignąć na swoich małych, wątłych barkach cały film gdzie partnerują mu na ekranie takie postacie jak Aaron Taylor Johnson, Jodie Comer czy Ralph Fiennes. I mówiąc szczerze, z całkowitym zaskoczeniem temu chłopakowi się to po prostu udaje. Jego Spike to właściwie serce tego filmu i gdyby ta rola została pokpiona, to uważam, że cała ta produkcja by się po prostu zwyczajnie posypała. Bo Spike to chłopak, który dopiero wkracza w ten niebezpieczny świat. Dzieciak, który urodził się już po wybuchu epidemii, który nie zna świata, jaki był przed tym straszliwym wydarzeniem. Jego relacja z ojcem, z matką, to jakie podejmuje decyzje, to jakie popełnia błędy, wszystkie te elementy budują nam nie tylko Spike'a jako bohatera z krwi i kości, ale także cały ten film nabiera po prostu takiego realizmu, mimo iż przecież jest to historia, gdzie pojawiają się super żywe trupy, które biegają po Wielkiej Brytanii. I może nie każdy przyjmie tą perspektywę, bo ja od kiedy sam mam dzieci, to tematyka związana właśnie z ojcostwem wywołuje u mnie większe wrażenie, no bo mam perspektywę, która jest po prostu bliższa temu. Ale w tym filmie, patrząc na to, jak Spike zaczyna dostrzegać, no powiedzmy szczerze, niedoskonałości w swoim ojcu, po prostu zaczyna widzieć w nim nie tego rycerza, który zawsze mu pomaga, a po prostu człowieka ze swoimi ułomnościami, to było to dla mnie jeszcze bardziej przejmujące, jeszcze bardziej angażujące niż te wszelkie sekwencje akcji, które też wyglądają świetnie i nietuzinkowo. To, jak napisano dialogi i relacje między bohaterami, powoduje, że ja byłem wciągnięty w ten świat już od pierwszych minut tego seansu. Twórcy nakreślili reguły rządzące w tym świecie na tyle klarownie, że nie czułem tutaj żadnej ściemy, żadnego naciągania względem świata przedstawionego. To tylko świadczy o tym, że zarówno Garland, jak i Boyle nie powrócili do tego świata, aby odcinać kupony, powiedzmy, od znanej marki. Widać tutaj pewien plan, który pod koniec tego filmu zaczyna skręcać, nazwijmy to, w dość dziwne rejony, ale to wszystko do siebie jakoś pasuje. Przynajmniej na tym etapie, bo 28 lat później doczeka się kolejnych produkcji. Mam tylko nadzieję, że po prostu wizja na te kolejne części jest już dobrze nakreślona.
Many kinds of death. And some are better than others.
28 lat później, podobnie jak jego pierwowzór, czyli 28 dni później, idealnie wpisuje się w czasy, w których powstawał. To zombiacze kino autorskie, gdzie każdy element po prostu do siebie pasuje i wciąga niesamowicie w ten świat. Danny Boyle ugotował jeden z najlepszych filmów tego roku. Nie film dla wszystkich, nie każdy przecież gustuje w filmach o zombie, ale jeśli lubicie zombiaki i rozwałkę na ekranie, to tutaj coś znajdziecie. Natomiast jeśli szukacie czegoś więcej, to w mojej opinii też to znajdziecie.
Może właśnie film trochę skręca w te zbyt dziwne rejony, im bliżej końca, ale na tym etapie ufam twórcom, że jest ku temu konkretny powód. Dla mnie z pewnością będzie to film, do którego będę wracał przez najbliższe 28 lat. Nasza ocena dla filmu 28 lat później to 5 na 6. Dajcie znać w komentarzach, czy zamierzacie wybrać się na 28 lat później do kina. Może macie jakieś przemyślenia co do wcześniejszych filmów z tego uniwersum. Komentarze jak zwykle są wasze, a jeśli ten materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki wielkie i do zobaczenia.